Jesteśmy chwilę przed premierą nowego, szóstego już sezonu serii Czarne Lustro, więc to idealny moment, żeby przyjrzeć się i pomówić nieco o tym, czy wizje światów prezentowanych przez twórców mają jakiś sens, czy mogą być elementem naszej rzeczywistości i czy twórcy swoim przewidywaniem choć trochę zbliżyli się do umiejętności pana Krzysztofa Jackowskiego. Będzie też o oczekiwaniach i obawach związanych z nadchodzącą premierą, ale to na koniec. Lecimy. Serial w dużej mierze opowiada o naszym kontakcie z nową technologią, a raczej o zagrożeniach płynących wraz z nią. Odnosząc się do aktualnej rzeczywistości, chyba dawno nie było tak dużej polaryzacji społeczeństwa w związku z coraz bardziej powszechnymi narzędziami obsługującymi sztuczną inteligencję. Chociaż nie oszukujmy się, aktualnie najbardziej powszechnym zastosowaniem A I jest sprawdzenie tego, jak Harry Potter poradziłby sobie w filmie Wesa Andersona i czy Balenciaga Breaking Bad ma w ogóle sens. Wizja sztucznej inteligencji to nic nowego w świecie science fiction. Black Mirror jednak na te zagadnienie rzuca nieco inne światło. Jak wiadomo, narzędzia takie jak ChatGPT mogą generować tekst i imitować ludzkie pisanie. Można wymienić z nim spostrzeżenia, poćwiczyć przed rozmową kwalifikacyjną, za jego pomocą można napisać pracę magisterską, choć tego nie polecam, stworzyć stronę internetową, czy nawet grę. Możliwości jest naprawdę wiele. Narzędzie te nakarmione jest mnóstwem danych i to właśnie na ich podstawie jest w stanie osiągnąć pożądany dla nas efekt. I choć nie osiągnęliśmy jeszcze pełnej wizji z odcinka, zaraz wracam, to nie da się ukryć, że niektóre elementy zbliżają się do tego, co widzimy na ekranie. Odcinek ten zakłada, że po śmierci bliskiej nam osoby możemy przenieść nasze rozmowy, wspomnienia, filmy czy zdjęcia związane z tą osobą do chmury. A działa to w podobny sposób jak wspomniane już narzędzie. Mnogość danych kreuje nam awatar, który wypowiada się w takim stylu co pierwowzór. Używa podobnych sformułowań, posiada takie samo poczucie humoru i posługuje się nim w podobny sposób, mówi jego głosem, a w końcu i wygląda jak on sam. Choć wizja ta wzbudza wiele kontrowersji, to jednak cyfrowym życiem pozagrobowym interesują się prywatne przedsiębiorstwa. Między innymi startup You Only Virtual, w którym to już teraz można stworzyć swoją wersonę. Takie awatary umożliwić mają rozmowy z bliskimi, a w swej idei posłużyć mają jako lepsze przejście okresu żałoby. I choć chciałbym z każdym przykładem rzucać tu Dewey'a z serialu Malcolm in the Middle ze swoim The Future is Now Old Man, bo siedzi tu za każdym razem, to przez szacunek do waszego czasu zrobię to tylko raz. Teraz.
Future's now, old man.
W innym przypadku kilka lat temu stworzony został awatar siedmioletniej córki pewnej mieszkanki Korei Południowej, która podczas wirtualnego spotkania w goglach V R mogła pożegnać się z nią. Dyrektor studia, który kierował projektem, powiedział, że wielu ludzi myśli, że technologia jest czymś zimnym, a oni chcieli sprawić, aby technologia niosła pocieszenie i rozgrzewała serca. Serialowa rzeczywistość zakłada jednak coś, co wzbudza właśnie największe obawy w kwestii rozwiązania tak trudnego problemu. Żałobnik może wpaść w swego rodzaju pętlę, w której nie jest w stanie pozbierać się po utracie bliskiej osoby, mając wciąż jej namiastkę przy sobie. Jego rany nigdy nie będą w stanie się w pełni zabliźnić, bo wciąż będą rozdrapywane.
Z tak poważnych tonów przenieśmy się w nieco lżejsze zagadnienia. Choć nie mówię, że sam problem jest mniejszej wagi. Społeczne oceny to nic nowego. Przez lata drogą plotek ludzie wyrabiali sobie opinie na temat wielu osób, a dziś znienawidzić możemy kogoś znacznie łatwiej. W końcu internet jest na wyciągnięcie ręki. Jednak oceny przedstawione w odcinku Nosedive to nie instagramowe serduszka. Ukazują ten problem bardziej dobitnie. Tu ocenie podlega każde zachowanie. Każdy musi dbać o swoją średnią ocenę, bo w innym wypadku umyka mu wiele przywilejów. Choć w tej dolinie próżności wszystko jest bardzo przerysowane, a problem wydaje się być nastoletnią próbą dopasowania się do świata, to odzwierciedlenie tego problemu w naszej rzeczywistości jest bardzo przerażające. Jeśli na hasło śledzenie, monitorowanie zachowań czy brak prywatności myślicie Chiny, to w sumie macie rację. Chiński rząd oraz prywatne przedsiębiorstwa wyszły z inicjatywą stworzenia wszechstronnych programów oceny obywateli. Social Credit System stosowany jest w wielu regionach Chin i budzi wiele obaw związanych z prywatnością obywateli, ich wolnością i nadużywaniem przez rząd władzy. Choć na ocenę zachowania nie ma bezpośrednio wpływu druga osoba, tak jak zostało to ukazane w serialu Black Mirror, tak pośrednio każde zachowanie wobec innej jednostki może przyczynić się do tego, że systemy te zmniejszą ocenę człowieka. Teraz połączcie możliwości, jakie daje nam monitorowanie obywateli i rozpoznawanie ich twarzy na ulicy z systemem ocen. Chyba tylko moralność stoi na przeszkodzie, aby patrząc na mijającą nas osobę, nie wyświetliła się w jakichś okularach ocena tej osoby obok jej głowy. Powiedziałem moralność? Zapomniałem dodać, że źle ocenieni ludzie piętnowani są na widocznych billboardach. No po co te oceny, zapytacie? Prócz tego, aby nie znaleźć swojej twarzy na billboardzie, czy pan rząd lub prywatne przedsiębiorstwo będzie przez to mniej lubiło swoich obywateli czy pracowników? W sumie to trochę tak jest. Oceny mogą mieć wpływ na zatrudnienie jednostki, jego dostęp do kredytu, wynajmu mieszkania, a nawet na jego podróżowanie. Wysoka ocena społeczna może przynieść korzyści takie jak preferencyjne warunki finansowe czy uprzywilejowane położenie w kolejce. Z kolei niska ocena może prowadzić do sankcji, ograniczeń lub utraty dostępu do niektórych usług. Jak się pewnie domyślacie, egzekwowanie tych złych punktów przychodzi znacznie łatwiej. W końcu dużo łatwiej wskazać i udokumentować brak terminowej spłaty kredytu niż pomoc sąsiadowi przy niesieniu zakupów. Serialowa wizja nie doprowadziła do powstania społeczeństwa idealnego. Królowała tam powierzchowność, sztuczność i ogromna próżność. Czy nasza rzeczywistość z systemem ocen społecznych poradzi sobie lepiej? Mam nadzieję, że nigdy nie przekonam się o tym na własnej skórze. Kontrowersje to zawsze popularny temat i nic tak dobrze nie klika się jak one. Lubimy żyć cudzym życiem, lubimy obserwować nie tylko ludzkie sukcesy, ale i ich porażki. A jeśli taka osoba zaszła nam swoim zachowaniem za skórę lub ma na swoim koncie jakieś większe przewinienie, tym bardziej cieszymy się z każdego jej potknięcia. A co by było, gdyby to ludzie z najgorszymi przewinieniami znaleźliby się na szczycie popularności? Aktualnie mamy do czynienia z romantyzowaniem zbrodni i dużym monetyzowaniem jej. Jak grzyby po deszczu powstają podcasty True Crime, książkowe kryminały czy seriale o kolejnych seryjnych mordercach. Wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale zbrodnie są teraz na wyciągnięcie ręki. W odcinku White Bear Główna bohaterka wśród widowni odkrywa na nowo zbrodnię, którą popełniła. Jak w cyrku, raz za razem, każdego dnia, byleby zapewnić atrakcję odbiorcom, którzy przyszli tu specjalnie dla niej. Widzowie chcą oglądać jej psychozę, coraz większe zatracanie się w paranoi i chcą finalnie widzieć przykutą ją do krzesła. Jej zbrodnia dała im możliwość rozrywki i to dostają. Może i pomyślicie, że to naciągane porównanie, bo w sumie zbrodnie nie stały się popularne wczoraj, ale dopiero teraz, gdy czyta się komentarze ludzi, którzy słuchają kryminalnych podcastów, sugerując, że świetnie słucha się tego do sprzątania, gotowania czy biegania, można mieć wrażenie, że stało się to rozrywką, która ma zadowolić każdego odbiorcę. Nie inaczej jest też w przypadku samozwańczych grup, które okrzyknęły się swego czasu łowcami pedofilów. W praktyce ich czyny były moralnie wątpliwe i służyły nie tyle do wychwycenia i skazania podejrzanych, co często do pastwienia się nad nimi i uzyskania jak największego poklasku społeczności. Ciężko mi mówić o ich intencjach, które może i mogły być słuszne, a dla porównania ich działalność ciężko postawić obok operacji Darknet. Ta operacja była zmasowanym atakiem hakerskim, który swego czasu doprowadził do zamknięcia z Darknetu kilku witryn z treściami o charakterze pedofilskim, a sami hakerzy przekazali dane osobowe osób zaangażowanych w tę działalność do F B I. To w porównaniu do działalności łowców nie było zwykłą rozrywką, która miała wzbudzić wiele emocji i napędzić kolejną spiralę nienawiści. Zresztą o tym temacie na swój sposób opowiada inny odcinek tego serialu. Zamknij się i tańcz. W internecie nigdy nie można być pewnym tego, kto siedzi po drugiej stronie komunikatora czy czatu. Brak wiedzy o tym, z kim mamy do czynienia, może doprowadzić do niemałych komplikacji życiowych, a nawet tragedii. Deepfake staje się powszechnym narzędziem, które umożliwia nam między innymi podmianę twarzy postaci, zmianę głosu i stworzenie zupełnie innej, wirtualnej wersji siebie. Albo i nie siebie. Przecież całkiem niedawno było dość głośno o youtuberze, który w jednej z zakładek miał otwartą stronę z pornograficznym deepfake'iem, z popularnymi streamerkami. Złożyło się nawet tak, że jedna z nich była żoną jego przyjaciela. Ta dygresja ukazuje tylko, że świat wirtualny może często przenikać się ze światem realnym. W gruncie rzeczy właśnie o tym opowiada odcinek Striking Vipers, w którym to dwaj przyjaciele odkrywają to, kto znajduje się po drugiej stronie gry, w której może dojść do zbliżenia pomiędzy ich awatarami. I choć mowa tu o niedalekiej przeszłości, to nasz świat niestety posiada podobny przykład. I to z naszego podwórka. Jeden z graczy internetowej gry przeglądarkowej o wampirach i wilkołakach zapoznał w niej, jak myślał, koleżankę. Ta znajomość przerodziła się w sympatię, a długie rozmowy często wypełniały czas tej dwójki. Jak się okazało, po obu stronach internetowego łącza byli chłopcy. Niestety ten, który był mamiony przez udawaną wybrankę, dopuścił się na drugim zbrodni. I choć serialowa wizja przyszłości zakłada użycie we wspomnianej grze nowych technologii, to jednak widać, że problem jest realny, a te futurystyczne wizje są bliżej niż możemy myśleć.
Dobra, nagadałem się o wizjach, a czuję, że i tak ktoś zarzuci mi, że temat nie został wystarczająco wyczerpany. Dlatego jeśli chcecie dorzucić coś od siebie, piszcie w sekcji komentarzy. Teraz czas pomówić trochę o samym serialu. Od premiery tego serialu minęło już ponad dziesięć lat, ale sądząc po komentarzach pod nowym teaserem zapowiedzianego na czerwiec szóstego sezonu, publiczność wciąż czeka na te dystopijne wizje przyszłości. To zdecydowanie serial, który odniósł duży sukces, stając się obiektem kultu w niektórych środowiskach, a wizje osadzone w tej antologicznej serii dotyczą tak bliskich nam czasów, że z dużą swobodą możemy porównywać je do naszej rzeczywistości. Choć i tak pewnie znajdą się osoby, które te historie oceniają jako science fiction dla nastolatków. Z racji tego, że sam autor serialu, Charlie Brooker, mówiąc o jego szóstym sezonie, powiedział, że zaskoczył w nim sam siebie, tworząc najbardziej nieprzewidywalną serię, mam wobec niej olbrzymie oczekiwania. Dodatkowo podsyca fakt, że w obsadzie tego sezonu znalazł się Aaron Paul i świetna Zazie Beetz. Moje oczekiwania podyktowane są również, no nie oszukujmy się, pewnym niedosytem i rozczarowaniem po ostatnich odcinkach tego serialu, ale i po interaktywnej, pełnometrażowej odsłonie. Ostatni, piąty sezon nie zebrał zbyt wysokich ocen. Miał tylko trzy odcinki, na których tle tylko delikatnie dzięki Andrew Scottowi wyróżniał się drugi z nich. Poza tym w tym sezonie osobiście odczuwałem delikatne zmęczenie formą, a same rzeczywistości ukazane w tych odcinkach nijak miały się do swoich poprzedników. I tego się trochę boję. Czy w obecnym świecie, który serwuje nam na co dzień tyle absurdów, które śmiało mogłyby posłużyć za scenariusz do niejednego odcinka tego serialu, znajdą się takie historie, które będą przerażająco ciekawe, z oryginalnym pomysłem na siebie, ale i na tyle prawdziwe, że odbiorca mógłby wyobrażać sobie ich obecność w naszej rzeczywistości. Twórcy niejednokrotnie pokazali, że można. A jak już raz się pokaże, no to wybaczcie, ale oczekiwania zawsze rosną. To zawsze miał być trzymający w napięciu serial z futurystycznym zacięciem i ciekawą historią, a najlepiej jeszcze historią z plot twistem. Przedstawione światy mają wzbudzać zarówno fascynację, chęć poznania, jak i lęk przed ich doświadczaniem. Ja wówczas na pewno będę zadowolony. Myślę, że społeczność platformy Wielkiego N również. A jeśli tak nie będzie, cóż, wśród tylu średniaków tego serwisu, średni Black Mirror i tak będzie dobrą opcją. Ode mnie tyle na dziś. Wyszło chyba nieco poważniej niż w przypadku moich ostatnich odcinków. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie tę serię, czy czekacie i czy macie wobec niej jakieś oczekiwania. Ja tymczasem znikam. Dosłownie.